No siema, nazywam się Piotr Mojsak, wy jesteście na kanale Mojsak Phototechnic. Dziś nieco inny odcinek, odcinek, który stworzyłem wraz z moimi uczniami i będzie mówił o solarigrafii. Zapraszam do oglądania. Na początku chciałem się pochwalić moją rewelacyjną koszulką. Nie wiem, czy coś widać. Koszulkę tą dostałem od moich córek na urodziny. Obiecałem, że w niej wystąpię i się nią pochwalę, więc zatem to czynię. Jest rewelacyjna. Własnoręcznie robiona, handmade. Świetna. Podoba mi się bardzo. Pozdrawiam moje córki. No dobra, zaczynamy odcinek. Zaczynamy odcinek, słuchajcie. Solarigrafia. Technika ta moim zdaniem ociera się o świat fotografii tradycyjnej, świat fotografii szlachetnej, gdyż mają jeden wspólny mianownik. Ta solarigrafia z tymi technikami szlachetnymi. Mianowicie to, że mamy jedną, jedyną kopię tego zdjęcia. W solarigrafii dodatkowo ta kopia jest bardzo, bardzo ulotna, więc należy ją bardzo szybko zreprodukować w jakikolwiek sposób, aby ten obraz utrwalić i go mieć, ponieważ on zaraz zniknie. Zaraz powiem, jak to wszystko wygląda. Słuchajcie, technika powstała dość niedawno. Techniki szlachetne w fotografii powstały na początku istnienia fotografii. Od tego się cała fotografia, którą my mamy w dzisiejszej formie, od tego ona się wzięła i tak ewoluowała. Natomiast solarigrafia jest to technika bardzo młoda. Ona ma nieco ponad 20 lat. Słuchajcie, solarigrafia z założenia była taka, że miała rejestrować pozorny ruch Słońca na naszym nieboskłonie. Co to znaczy ten pozorny ruch Słońca? Pozorny ruch Słońca, czyli na naszym zdjęciu będzie widać tą wędrówkę Słońca. Dlaczego pozorny? Ponieważ to nie Słońce się rusza, tylko my naokoło Słońca, Ziemia. Dlatego jest pozorny. No ale w wielkim uproszczeniu można powiedzieć, że my obserwujemy właśnie ruch Słońca, właśnie tą trajektorię Słońca, jak ono się porusza po naszym niebie. Technika polega na tym, aby naświetlać bardzo, bardzo, bardzo długi okres czasu. Ja swoich uczniów zaangażowałem, oczywiście chętnych uczniów, zaangażowałem do tego, aby wzięli te aparaty własnoręcznie zrobione przeze mnie i powiesili je, umiejscowili w miejscu, które będzie Miało dość specyficzny widoczek, ewentualnie tam, gdzie można i jest bezpiecznie zamieścić taki aparat. Aparat skonstruowałem, słuchajcie, z puszek i w środku, w tym aparacie, w tej puszce, czyli aparat camera obscura, ta metoda działania właśnie, w tej puszce zamieściłem materiał światłoczuły, jakim jest papier fotograficzny. Jak wiecie, papier fotograficzny nie jest tak bardzo uczulony na światło jak film, z którego później negatyw się robi. Natomiast nie jest to jakaś kosmiczna różnica, słuchajcie, ale mimo wszystko jest dużo mniej uczulony. Przez ten malutki, słuchajcie, obiektywik, który wykonałem szpileczką, bardzo cieniutką szpileczką, nakłuwając naszą puszkę i robiąc w niej dziurkę, przez ten nasz obiektyw właśnie wpadało słońce i rejestrował się obraz. W naszym wypadku mniej więcej różnica tygodnia była w zamieszczeniu i odpaleniu naszych aparatów, to te aparaty wisiały mniej więcej od końca grudnia do początku czerwca, czyli mniej więcej pół roku. Czyli przez pół roku nasze aparaty rejestrowały obraz, który widziały i naświetlały właśnie ruch słońca. Na każdym zdjęciu powinno być widać ruch słońca. Każdy taki pasek słońca to jest jeden dzień. Jeżeli jest przerywany, to znaczy, że były chmury. Jeżeli tego słońca nie ma zupełnie, tego paska, to znaczy, że niebo było totalnie zachmurzone i nic się nie zarejestrowało. Ciekawą rzeczą jest też to, że bardzo rzadko liście się nawet rejestrują na takim zdjęciu, ponieważ liść taki się cały czas rusza, on zmienia swoją pozycję, więc podejrzewam, że nie zostanie zarejestrowany. Jeżeli będziemy widzieć drzewa, jestem bardzo ciekawy, czy wyjdą same gałęzie, czy także liście. Aczkolwiek liści trochę pewnie będzie, czyli jakieś tam ewentualnie ciemniejsze plamy. Słyszałem także, co dla mnie jest wyzwaniem i obiecuję, że to zrobię. Co dla mnie jest wyzwaniem, to to, że nie da się zarejestrować człowieka na takiej fotografii. To jest wyzwanie. Zarejestruję się. Mam nadzieję, że się zarejestruję, mam nadzieję. Udowodnię, że się da. Jak się nie da, no to udowodnię, że się nie da. W każdym razie, słuchajcie, będę próbował coś takiego zrobić. Zobaczymy. Będę może pierwszą osobą, która zarejestrowała metodą solarigrafii, zarejestrowała człowieka, czyli mnie. Dobra.
Zbudowałem te wszystkie puszki, zobaczcie, tak wyglądają. One w tym momencie do mnie już wróciły, kilka puszek do mnie wróciło. Niestety zbudowałem ich znacznie więcej niż tych, które wróciły. Niektóre puszki zamokły, zebrała się w środku woda, więc nic praktycznie z tego nie wyszło. Zobaczcie, tak to wygląda zdjęcie, które jest totalnie zamoknięte. Zeskanowałem. Oczywiście po otwarciu takiej puszki oczywiście należy szybko zreprodukować to zdjęcie, czyli w moim przypadku położyłem to na skaner i po prostu zeskanowałem tak, żeby mieć formę cyfrową, żeby nie musieć, żeby się nie martwić o to, czy to zdjęcie szybko wyblaknie, czy nie, ponieważ ten materiał światłoczuły, ten papier cały czas jest uczulony na światło i cały czas będzie pracował i w końcu zczernieje. I tutaj, słuchajcie, niespodzianka, czyli słuchajcie, teraz pokazuję Wam niektóre z filmów, które moi uczniowie na moją prośbę, gorącą prośbę, zarejestrowali w momencie wieszania czy zdejmowania tych puszek. Oczywiście w nagrodę za to te osoby dostały lepsze oceny, ale także pojawiają się w moim filmie.
Cześć, nazywam się Danusia, jestem uczennicą klasy drugiej. Mam tutaj moją puszkę, której nie zawaham się użyć i idę ją zaraz zamontować.
O tak, no.
Poczekaj, mówię, trzeba łączyć, bo...
To odrywać?
Chyba już.
Uruchamiamy?
Mhm.
Odrywaj. Uruchomiony.
Cześć, mam na imię Wiktoria, jestem z klasy drugiej i mam tutaj puszkę, którą zaraz idę zamontować.
Tutaj jest jeszcze puszka jednej z naszych nauczycielek od fotografii, pani Kasi. Pozdrawiamy panią Kasię.
Cześć, tu Kasia Wiśniewska, biorę udział w projekcie Piotra Mojsaka i tutaj widać, zakładam puszkę. O, jest. Pozdrawiam, pa! Cześć, tu znowu Kasia. Dzisiaj mam 12 czerwca i zdejmuję puszkę. Także zobaczymy, co wyjdzie. Przygotowane wszystko i za chwileczkę będę demontować. Ja jestem ciekawa, co będzie, także zobaczymy, jakie będą efekty. Pa, pa.
A teraz i ja pokazuję, jak zdejmuję tą puszkę. Już jest ciemno totalnie, ale pokazuję. Dobra, zdejmujemy puszkę, chodźcie zobaczyć.
Mamy puszeczkę. Tutaj jest obiektyw, który trzeba teraz zakleić, żeby mi się nie rejestrował żaden obraz. I jutro rano będę to otwierał, skanował i pokażę Wam, jak to wygląda. I zabieramy się do otwierania puszek. Pierwszą puszkę otworzę pani Kasi. Puszka Danuty. Już nie będę tak, bo nie będę się bawił. Puszka Danuty jest sucha. Coś wyszło. Ale się zwinęło. I teraz puszka Wiktorii. Jest sucha? Nie, mokra. Tu Wiktorii nic zupełnie nie wyszło. Puszka Asi z drugiej W. Asia, mamy to. U Asi wyszło. No i ostatnia moja puszka, aczkolwiek jest pewnie zwinięta. Jest. Co jest ciekawe, słuchajcie, to to, że ten papier fotograficzny naświetla się i pokazuje nam negatyw. Czyli powinniśmy zeskanować i odwrócić kolory. Jeszcze ciekawszą rzeczą jest to, że papier jest czarno-biały, a wychodzi zdjęcie kolorowe. To jest po prostu coś niesamowitego. Moim zdaniem to jest bardzo, bardzo, bardzo fajny, bardzo ciekawy sposób na to, żeby zaangażować jeszcze bardziej ludzi, którzy interesują się fotografią. I teraz z tego miejsca pytam Was, moi widzowie, bo wiem, że kilka osób mnie ogląda już dość systematycznie chyba. Jestem bardzo happy z tego powodu.
Czy chcielibyście dostać ode mnie taką puszkę, powiesić ją i dajmy na to, jakbym wysłał wam te puszki na wakacje, dajmy na to, jeszcze w lipcu, sierpniu, to czy one by powisiały sobie na przykład do świąt Bożego Narodzenia i na święta Bożego Narodzenia byście mi je odesłali? Ja bym zrobił kolejny odcinek właśnie taki jak tutaj. Może troszeczkę inaczej, bo już nie będę tłumaczył może jak to wygląda, ale taki odcinek z wami. Jakbyście chcieli jeszcze nagrać siebie, jak to wieszacie, coś byście powiedzieli do mnie, do widzów, to by było świetnie. Taki mam pomysł. Bardzo bym był szczęśliwy, gdyby coś takiego wyszło. Myślę, że zaangażowanie takiej większej ilości ludzi z całej Polski byłoby całkiem fajne. Pooglądajcie zatem jeszcze raz zdjęcia, te, które wyszły. Za dużo ich nie ma, ale jakieś powstały. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał. Nieco inny niż zwykle, nieco mniej tłumaczenia samej fotografii, samych kruczków fotograficznych, ale myślę, że było ok. Pozdrawiam Was wszystkich. Do zobaczenia. Jeszcze jedno, jeżeli ktoś by chciał wziąć udział w tym projekcie solarigraficznym, no takim, w tym projekcie właśnie, jakbyście chcieli wziąć udział, napiszcie mi w komentarzach jakiś kontakt przynajmniej do siebie, albo do mnie napiszcie w jakikolwiek sposób, czy na Messengerze, na Facebooku, czy na Instagramie, czy tutaj na YouTubie, czy tutaj w komentarzach. Dogadamy się, będę budował takie puszki i będę Wam wysyłał. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!